Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan i zapraszam was dzisiaj na kolejny odcinek z serii Z karabinem w środę. Tym razem pogramy sobie w Ghost Recon. Tak, jest to kolejna odsłona e, Tom Clancy's, tak się to chyba wymawia, wymawia e, gry, serii gier właściwie wypuszczonej przez tam Ubisoft. Tam już kampią na mnie. O. Już wczoraj w sumie miałem dla was nagrany odcinek z tego, ale chciałem, usunąłem go. Wczoraj jeszcze taki niepewny siebie byłem. Total camper właściwie. Masz tu, giń. Sorry, że ci zabrałem fraga, gościu. Um, chciałem wam przede wszystkim podziękować za to, że już mam sto subskrypcji. To jest dla mnie... Wow, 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 wow. Cie... Ciekawe przeżycie dosyć. Te pierwsze sto, ta magiczna bariera. Więc no tak, za to chciałbym wam podziękować. I mam nadzieję, że filmik się wam oczywiście ała, spodoba. Filmik ten w sumie też nie był tam najlepszy, nie jakościowo, tylko ko komentarzem. Tak, o, o to właściwie mi chodzi, że film nie był najlepszy komentarzem. I dlatego właśnie sobie odpuściłem. Wiecie, odpuściłem sobie po prostu y, filmik, y, usunąłem i postanowiłem, że nagram go jeszcze raz, żeby był, ała, porządnie nagrany. Dlatego teraz sobie... No nie, no znowu mnie jakiś gościu przykampił jeszcze. Filmik, znaczy filmik, e, gra oczywiście, tak jak mówiłem, jest wypuszczona przez firmę Ubisoft. E, co na plus, w tej, na początku samym już. E, do gry nie wchodzimy tak, wiecie, od razu, y, w, jakby to powiedzieć, na zielono, tylko od razu dostajemy pyk na twarzyczkę filmik instruktażowy w pełni po polsku i, i jest tam omówione yy, podstawowe sterowanie chociaż w tej grze. I przez to nie jest tak, że wiecie, jak taki zwykły lamer gramy, tylko od razu stajemy się... Wow! What the fuck? Granat wybuchł przed twarzą.
E, od razu nie jesteśmy takie lamy czy coś, tylko od razu stajemy się troszeczkę lepszą. Uuu. Lepszą ekipą od razu, że tak można powiedzieć. Wyjdź tu tylko ktoś, bo ja teraz nie mam życia zbytnio. To już się nazywa kampienie, ale to... A! Seria zabójstw dwa. No i proszę bardzo. I o to chodzi. O, już mnie ktoś wykrył. No już na mnie kampią. No bo tutaj widzicie, gościu mnie son sonarem takim namierza przez ścianę. Ogólnie tutaj to, to działa mniej więcej tak samo jak w y, B F-ie, że to właśnie w, mia y, w miarę rozwoju, czyli tam tego poziomu, bo to też jest coś takiego poziom. E, w miarę rozwoju dostajemy coraz to nowsze odblok-, o, coraz to nowsze e, bronie czy coś takiego. Dostajemy tutaj różny exp y, też, który właśnie też pomaga nam kupować różne rzeczy. Tą właśnie broń tutaj, co teraz dzierżę, nie, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Kupiłem już właśnie za te punkty. E, do wyboru mamy tutaj trzy czy cztery klasy s-, y, wsparcie. Nie, to jest wsparcie, to jest specjalista tak zwany. Jest yy, zwiadowca, czyli snajper. To chyba jest właśnie zwiadowca, tak? No, to jest zwiadowca. On ma taką opcję, że skanuje teren. I to właśnie tam mnie namierzali przez to przed chwilą. No i mamy jeszcze szturmowca na pewno, którym też przez chwilę grałem. Chyba że to jest szturmowiec. Teraz nie pamiętam, czy jestem specjalista, czy szturmowiec. Ciężko mi to... Ała, ciężko mi to odróżnić. cztery cztery, no to nieźle. Aczkolwiek już dzisiaj kosiłem lepsze staty. Ale no, nie ma co narzekać. Gra tutaj nie jest zbytnio wyciszona nawet. No i tak jest... Yy, aż zadziwiające to dla mnie jest, że tak cicho chodzi. No, to na plus też kolejny. W sumie filmiki są do wszystkich rzeczy praktycznie, więc to, to im na plus. Dobra, będę miał asystę prawdopodobnie. No. Pistolecik mamy, możemy kupować granaty. Granaty są jedno, jednorazowego użytku. O, tutaj możemy, zabijając ludzi oczywiście, zbierać amunicję. No nie, już ktoś mnie namierza. Pod F tutaj mamy dla naszej klasy akurat możemy, mieliśmy albo szturm, nie wiem, na czym on polegał.
Ale jak zobaczyłem, że mógł wziąć coś takiego jak kwas, to się nawet nie zastanawiałem. Go wziąłem od razu. Tu jest dwóch. A, asysta. Holy fuck, a byłby kill. No, nie. Nie mogę trafić w gościa. pięć pięć. A, trudno. Zdarza się. Dwie minuty? To chyba sobie jeszcze pogramy jedno, bo to... O, zabili go. Nie wiem jeszcze, jak tu się zmienia klasę. Mówiłem już o tym? Nie wiem, bo mogę się powtarzać. Mam teraz takie jakieś ee, lekkie rozkojarzenie. No ale cóż. Jedziesz, chłopie, jedziesz. Idziemy władować trochę amunicji. Głodni słyszałem, że są. Chcą <laughs> troszeczkę trochę zjeść. Au, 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 ła, plecy. No nie, nie. Oh. Skąd on tu się wziął? <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Harlem Shake. <laughs> Chwyt, chwycik przedni. Tu chyba jeszcze możemy jakieś potem odblokowywać do tego ulepszenia, dokupować chyba. Nie wiem, jak to wygląda dokładnie. To bo ja jestem tam zwiadowcą, mam czwarty poziom dopiero. Tym się zbliża trzeci. Albo już jest trzeci nawet. No nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Może nawet pogram sobie z kimś w następnym odcineczku czy coś. Ale tak to chciałem właśnie tutaj wam... O! Goście tam są. No. Dobra. Zabity. Czym sobie nóż tutaj chciał. Plecy już mam, wiem. Wow, przeżyłem. Ale lama ze mnie. O nie, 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 nie. Wiem, że mnie tu mogą zaraz zdjąć skądś. Ko- skądkolwiek chcą. No ale co ja poradzę. A, znowu kamper. Patrzcie, no. Tu mogą pingi jeszcze nieco spadać. Mm, bo renderuje wam się film. Ja to nagrywam we wtorek. Jutro nie wiem, czy będę miał zbyt czas. Eee, odrodzenie. Nie, nie chciałem o tym. Chciałem zmienić klasę, no ale kurczę. Jak to zrobić? Pokazałbym od razu, jak zwiadowca wygląda tutaj. Fajnie się oczywiście. Nie wiem, czy można tam stabilizować celownik czy coś, ale tak bez stabilizacji, tak właściwie można powiedzieć z biodra. Też się fajnie strzela.
Ha! Żryj tu. Giń, szmato. Nie ma tak dobrze. Tam z tyłu jest jeden. Chyba już zabity. Nie. O, wygraliśmy to. To jeszcze chyba trzecia rundka będzie. siedem siedem. Hmm. Chciałem się zaprezentować z trochę lepszej strony, <laughs> ale cóż, zdarza się. Uuu, jakieś dodatkowe jeszcze. Dwa, dwa i pół kafla dostałem. Lolo. Tak jest, ładuję się tutaj dalej. A, nie, oczekiwanie na no, nowy poziom. No to, ale i tak. Odblokowałem, widzicie, jakieś... O, widzicie. Zmieni, zmienię sobie klasę teraz. Pogramy sobie specjalistą. No, mamy trzy klasy, tak jak mówiłem. Przed chwilą grałem szturmowcem. Teraz sobie pogramy specjalistą. Ja lubię z taką brudką. Taki, o takiego sobie zrobimy tutaj. Pana z ciemną karnacją. Potwierdź wybór. Jeszcze sobie tutaj zobaczmy, co mi tu dają. O, trzy granaty za darmo. To proszę bardzo. Ja, ja nie pogardzę. O, patrzcie, można ulepszać. Tutaj punkty. Mm, ja bym opcjonował... Nie, na razie wstecz. Zobaczymy, jak to. Tłumik płomieni. Zmniejsza odrzut broni. Wycisza broń, redukuje błysk, odrzut i obrażenia. To nie. Okej. No graj. Aha, zapomniałem nacisnąć. O, widzicie. Zabij dziesięć wrogów, biegu szturmowiec. Zabij dziesięć wrogów z pozycji klęczącej lub leżącej. To tego nie zrobię tak szybko. No, dawać. Come on. Ja zacząłem od drugiej rundki, więc całkowicie to trwało tyle. No, widzicie, w pierwszej rundzie zabiłem czterech. Nie, no, zabiłem czterech, zginąłem, zginąłem sześć razy. No, dawać. Szybciej.
O, Polacy widzę już sobie tutaj. No dobra, to wrócę do was, jak załaduje mi się gra. Witam was ponownie. Eee, z tego co zauważyłem, mm, nagrało się dopiero jedenaście minut materiału, więc pogramy sobie jeszcze raz. Mm, no i widzicie. Wow, jakaś sne-, co to jest? Podoba mi się to. Recoil ma duży, ale mi się podoba. Eee, znowu wrzuciło nas na tą samą mapkę. No i zobaczymy, jak dzielny Felicjan będzie dziełżył teraz to pimpadełko, którym rozdupcę każdego. A co to to takie świecące na pleckach? Tu nic. Gra jednak troszeczkę kampienia wymaga tutaj. O, o ty szmaciarzu. Au. On stamtąd kampi. Dobra, się tak nie dam. Tu spróbujmy. Popatrzmy tutaj, jak to wygląda. Trzeba patrzeć też. O ty szmaciarzu. Wyczaił mnie. No to nie ma tak dobrze, pan, panie. Ja tu panu zaraz coś wlepię. I niestety to będzie solidny bilet. Bilet na wpierdziel. Tu widzę dwóch. Trzeba było ich tu trochę zgasić. Ja tutaj nie lubię leżeć. A może by się dwójnik rozłożył? Nie. Czy kolego zacząłeś we mnie strzelać? Ała! Ja obrywam tylko. O, jakieś dziecko się odezwało. No. Kogoś ja strzelam. Lipa to troszeczkę położenie moje. Kampią. Ej, no nie ma z tą tarczą. Ha! Jest zabicie.
Kurde, nie mogę w tę głowę trafić. O, żeż ty, dziąsło. No ja nie mogę w gościa trafić, ale już gościu we mnie trafił. Uff. E, czas przygotowania sekundę. Aha, czyli jakiś czas przygotowania. Aha, bo to przy wyciąganiu chyba. O to chodzi. <clears throat> Tak. Póki jeszcze mogę gadulować w miarę, bo się jeszcze okaże, że yy, troszeczkę mi odbierze mowę. To już będzie gorzej. To jeszcze póki mogę, to gadam. Tu bym sobie wraszował. Pyk. Tu nikogo nie widzę, aczkolwiek... Hmm. Tutaj nie, nic. Wbijamy się tak. No wbijaj tu! Jezus. Jak to on ryzykownie zaczął wbiegać. Pyk. Na komandosa. No. Namierzył mnie Macierz. Ha, ha, ha. Nie wierzę, co on odwalił teraz. Ha. Co za... Tam jest. E, nie, snajper. Snajperami wolę nie zadzierać. O nie. Nie, nie, mój drogi kolego, tak to my tu nie będziemy grali. O. Taką, taką, kurczę, politykę to ja mogę prowadzić. Lepsza mapka. W trzy D, jeszcze fajnie zrobione, tylko nie, troszeczkę daje za bardzo w oczki jednak. Ożeż ty w mordę. No nie, ej, no skąd on się wziął z tyłu? Jak my do, to, do przodu już. Ja pierdziu. dwa cztery. O. To nawet wczoraj na, na nagraniu było lepiej jak za pierwszym razem, tylko tyle, że wczoraj kampiłem. <laughs> Możesz zmienić urządzenia, broń w trakcie gry i... I... Aha, czyli tak mogę ten. Dobra, spoko.
To już wiem co jak, mniej więcej. Znaczy ja z tego filmiku już mniej więcej wywnioskowałem, ale mi się nie chciało. Ała! Ej no! Ogarnia ktoś tego gościa w ogóle. No ja pierdzielę.
<laughs> Ale jazda.
O, jakiś Polaczek znowu. Siema.
No siema, siema, a ty masz jakiś tutaj klan czy coś? Bo ja taki nowy bardziej jestem.
Nie, ja też jestem tutaj nowy, drugi czy trzeci raz gram.
Aha, no to spoko, to można się jakoś zgadać na znajomych czy coś.
No spoko.
Jaką profesją grasz?
Eee, no. W tej chwili specjalistą zdaje się.
No spoko, ja z tym snajper jak coś, nie?
Snajperem tu wczoraj koksiłem w miarę.
Co mówisz jeszcze raz?
Że snajperem tutaj w miarę wczoraj koksiłem, jak, bo to wtedy, no, wtedy pierwszy raz grałem.
No konkretnie się gra snajperem. No, no, no.
Wow.
Kurwa, ale spadłem z granatu, ja pierdolę.
<laughs> Widzicie, dialogi można nawiązać sobie z, z ludźmi. Wow! Wow, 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 kolego! Bo jak ja zacznę na ciebie kampić, to się tak ładnie na ciebie nie skończy. Mówiłem? Tylko strasznie to się... O, wow, wow, wow. Strasznie to się powoli, można powiedzieć, rozgrzewa do strzału.
Kieciu.
I gdzie? Skąd? No ja pierdzielę, strzelają do niego przez tego. Co tutaj się dzieje?
Całkiem ogarnięta jest ta gra bez kitu.
No wiesz, mnie to już yy, chwali się ten filmik na początku, że pokazuje gdzie, co i jak.
No, no, to jest dobre, to jest...
Ha! Wbijemy teraz na komandosa. Wypadł mi z tą tarczą. Tu jest gościu? Nie ma już. Nie ma kampienia człowieki. Tylko ja tu mogę kampić.
O, widzę cię.
No nie! Bo tu trzeba na komandosa wbijać.
Ja tam wolę snajpera, snajper skampi się i jazda.
W tej grze przede wszystkim polega na takim kampieniu.
No, bo z boku możesz tak skumać ludzi, nie?
No. Dokładnie.
Trzeciej osoby, nie?
Mhm.
Gościu nawet fajny głos ma. Taki przyjazny. Jakby nie było. Przebiegnijmy sobie przez metro. Biletu nie mam niestety. Będę musiał zaraz wysiąść. <laughs> Ale suchar. O nie! To się za powoli rozgrzewa się.
Uuu, ale fartu.
Wiesz, jak tu się klasę zmienia podczas gry?
E, podczas gry nie. <laughs> Chyba się nie da, nie wiem.
Kupa. A. Dobra, po-, pogramy jakoś z tym specjalistą. Trzeba poznać wszystkich. Znaczy wszyscy, wszystkie aspekty w tej grze. E, tam jest gościu w ogóle, ślepaku głupi. No nie! Nie wierzę, znowu. Co wy tu gracie? Cover guys! <laughs> O Boże.
O kurwa.
Też kobieta. Coś tu ciekawego się dzieje. Zapraszam... Oła, ja na, te, na tego pana na imprezę nie zapraszałem. Dobra, tu nikogo.
Kurwa, no co za typek, nie? O co chodzi z tą taką kulką, co typek chce ten, wokół siebie robi?
Nie wiem, to, to jest chyba...
To jest pole ochronne jakieś czy coś?
Tak, to jest ten...
Kurwa, nie da się rozjebać.
Do specjalisty chyba.
Przejebane jest to, nie? Bez kitu.
Wow! Bez jaj, wbiłem się na jakoś, chciałem w ścianę się ten i się wbiłem w gości. To cóż, myślę, że zakończymy film, żeby nie był zbyt długi.
No i wszystko.
Pożegnam się z wami oczywiście i jeszcze raz podziękuję wam za te sto subskrypcji. Mam nadzieję, że będzie się to powoli zwiększać. Więc na razie żegnam was, tak jak mówiłem, i zapraszam do łapkowania i fapfapkowania o, o, i komentowania filmu.
Od, nie wiesz może od którego tego poziomu można klan założyć?